Siemanko, z tej strony mefju, witam was w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj taki filmik z retake'ów, z wracania do formy. Nie miałem generalnie za bardzo ochoty robić jakiegoś innego filmu, tylko właśnie taki typu frag movie, więc zrobiłem. A więcej szczegółów będzie później, enjoy.
Mam tak samo jak ty, miasto moje, a w nim najpiękniejszy mój świat, najpiękniejsze dni. Zostawiłem tam kolorowe sny. Kiedyś zatrzymam czas i na skrzydłach jak ptak będę leciał co sił. Tam, gdzie moje sny i warszawskie kolorowe dni. Gdybyś ujrzeć chciał nadwiślański świt, już dziś wyruszaj ze mną tam. Zobaczysz, jak przywita pięknie nas warszawski dzień. Mam tak samo jak ty, miasto moje, a w nim najpiękniejszy mój świat, najpiękniejsze dni. Zostawiłem tam kolorowe sny. Gdybyś ujrzeć chciał nadwiślański świt, już dziś wyruszaj ze mną tam. Zobaczysz, Jak przywita pięknie nas warszawski dzień.
Sprawdź SkinsMonkey, czyli stronę do automatycznej wymiany skinów. Odbierz $5 bonusu przy pierwszym tradzie z kodem mefju, wybierz skiny, które chcesz wymienić, a wybór jest naprawdę duży i ciesz się świeżymi doznaniami wizualnymi w CS2. SkinsMonkey oferuje niskie prowizje od wymian, a dodatkowo z kodem mefju możesz doładować balans z bonusem 30 plus 5% i dopłacić lub kupić skiny po dobrej cenie. Link w opisie, polecam.
And anything past, I feel memories that are lost around me. Can't find these when I'm lost. Dreams that we cherish the most are to me. And anything past, I feel memories that are lost around me. Can't find these when I'm lost. Dreams that we cherish the most are to me. I'll always love you. Forever where you really you. And anything past, I feel memories that are lost around me. Can't find these when I'm lost. Dreams that we cherish the most are to me. And anything past, I feel memories that are lost around me. Can't find these when I'm lost. Dreams that we cherish the most are to me.
A wracając jeszcze do muzyki, bo część osób, nie wiem, teraz może pomyśleć, o, mefju lubi sobie jakieś stare muzyki posłuchać i tak dalej, jakiś taki sentymentalny gość. No właśnie, że średnio, ze starą muzyką to mam tak, że rzadko kiedy mnie rusza, mimo że potrafię docenić dobre melodie i tak dalej z przeszłości, mimo że wiele z nich zostało przerobione w lepszy sposób, bardzo często gorszy sposób, nie, w dzisiejszych czasach, ale jednak jest część jakby utrwalona w nowszy sposób, lepszy, a te starsze są często zbyt basic, no ale mniejsza o to, nie? Tu sobie akurat pomyślałem, bo mam generalnie w głowie takie słowo, mam tak samo jak ty, od wielu lat gdzieś tak czasami się ten tekst pojawia, nie? Tam przypomniałem, raz na parę miesięcy mi się taki tekst przypomni, czy tam raz na miesiąc, czy coś, ale nie wiedziałem, o co chodzi i ostatnio mi tak gdzieś do głowy w jakiejś tam sytuacji znowu przyszło, mam tak samo jak ty, mówię, kurde, skąd ja ten tekst mam w głowie od tylu lat, o co z tym w ogóle chodzi, nie? Wpisałem w Google, no i tak się znaleźliśmy oto przy tej piosence. Czesława Niemena gdzieś tam kojarzę, jak jeden z wielu twórców gdzieś tam z starszych czasów, nie zrobił na mnie jakiegoś ogromnego wrażenia, mimo że akurat potrafię docenić jakiś tam kunszt muzyczny powiedzmy, ale większość są jakieś takie smęty, smutne i tak dalej, ale to w miarę spoko. Tak troszkę dałem być może dla takiego bardziej ukulturowienia was, a nie ciągle słuchania o Wiadomo, jakimś gang shit, pieniążkach i krągłościach, tak, że tak to ujmę. Ładnie mówiąc zresztą, bo jest zwykle dosyć, dosyć gorzej i w warstwie muzycznej niestety też. No więc macie tutaj takie parę fragów, to są fragi, nie wiem, czy to jest w tytule, w miniaturce zwracania do formy, bo coś ostatnio tej formy nie było. W sensie no ja mam dużo jakby różnych czynników w głowie i tak dalej i praktycznie jestem w stanie być bardzo konsystent jak na moje możliwości, no ale jakoś coś czułem, że tym razem jakoś ciężko, nie? No i tak pograłem sobie trochę deathmatcha czy innych rzeczy, tak chciałem zrozumieć, o co chodzi i tak dalej. Trochę tych właśnie retake'ów też, no i w końcu chyba zrozumiałem, już znalazłem tą swoją pozycję, odpowiednią sposób aimowania i tak dalej, ruszania myszką, wyczułem to, myślę, z powrotem, tak przynajmniej w miarę, ale to też nie jest jakby pełna historia. Generalnie ktoś dzwoni, no niesamowite, dobra, <laughs> nie będę nawet opowiadał, bo to what the fuck. No ale w każdym, to jest, nie no, jest niesamowite. No w każdym razie co, nawet się ciężko skupić, kurde, w tej chwili. Tego chyba nie słychać. W każdym razie nie było troszkę filmu, nawet nie chcę mi się jakby tłumaczyć z tego, ale po pierwsze na początku był IM, no to tam sobie był IM, nie? Ale potem, dobrze, więc kontynuując, generalnie nie mogłem się wysłać przez parę dni pod rząd, co nie było z mojej winy, ale o tym może wam kiedy indziej opowiem. Natomiast no nie było to fajne, bo nie szło, no nic się nie da zrobić, byłem tak martwy. No ale ogólnie też ostatniego czasu był problem, że od paru tygodni już czułem, że ślizgacze, bo gdzieś tam pół roku temu właśnie zmieniłem i w końcu znalazłem takie idealne ślizgacze, które mi idealnie pasowały, no ale wiedziałem, że lipa jest, no bo ja je mam z innej myszki, nie? No i ciężko po prostu nie da się takich kupić nigdzie. No i wiedziałem, że kiedyś się skończą, no i gdzieś tak po pół roku czy coś już były zużyte, spróbowałem zmienić na inne i tak dalej, no ale lipa. No i teraz jestem bez odpowiednich ślizgaczy, próbowałem inne, jedne, drugie, teraz mam Tiger Ice, ale to też niezbyt siedzi, no i kupiłem w ogóle z Ali parę różnych ślizgaczy, w tym takie jedne dosyć hypowane, potestuję różne wersje i tak dalej i dam wam może znać konkretnie, być może mam dużą nadzieję, że takie jedne, które kupiłem, to będą właśnie takie endgame'owe, które będą podobne do tych, co miałem wcześniej. No i zobaczymy, wtedy będę miał taki spokój, że faktycznie mi się gra tak jak powinno i tak jak mi się grało gdzieś wcześniej, więc to też troszkę tam może powiedzmy spadek formy, ale też przypuszczam, że trochę jakby gdzieś coś podświadomie pozmieniałem, bo po prostu źle mi się grało i tak dalej, bo no to są takie różne, nie tylko chodzi o prędkość i tam nie wiem, statik inny i tak dalej, ale też o to, że po prostu jak mi się tą myszkę centruje, ślizgacz musi być tam odpowiednio tak jakby ukształtowany, też odpowiednia grubość, żeby odpowiednie LOD było. Bardzo to są takie rzeczy, wydawałoby się, że różnica jest bardzo mała, ale w praktyce no, niektóre rzeczy to zmienia tak diametralnie u mnie. I mój aim się na tym opierał, już o tym mówiłem w sumie chyba sporo razy, więc takie dodatkowe tutaj informacje, ciekawostki. A co jeszcze chciałem powiedzieć, no że tutaj w sumie jeszcze testowałem Dareu R po raz kolejny, bo w sumie już też miałem, no nie będę już tutaj się zagłębiał, no ale testowałem i uważam, że kształt dla mnie nie jest aż tak dobry jak Darek 55 gram, no ale tutaj te 35-gramowe cudo powiedzmy, no to naprawdę jest tak lekkie, no nie ma drugiej takiej myszki, nie? Naprawdę jest niesamowite. Jeszcze zrobię kolejne podejście, będę do ślizgaczy i tak dalej, to być może jakiś osobny filmik jeszcze zrobię.
Natomiast no, na razie uważam ciągle, że starożytne przysłowie, czyli shape is king, jest dalej jak najbardziej prawdziwe. Dobra, już więcej nie japuję. Tyle, dzięki za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, łapka w górę, sub i komentarz można jakiś miły napisać albo nie miły, w zależności od Waszej opinii. Trzymajcie się, na razie.